Program Kultura powstał z inicjatywy Komisji Europejskiej dokładnie w dwutysięcznym roku i takimi trzema zadaniami były właściwie trzy obszary, czyli możliwość mobilności artystów, wymiany dzieł sztuki, ale także dialog międzykulturowy. Polska w tym programie funkcjonuje od dwutysięcznego pierwszego roku. Od tego też momentu funkcjonuje w Polsce punkt kontaktowy, który prowadzimy w ramach Instytutu Adama Mickiewicza.
Ten program szczególnie zachęcał instytucje polskie do realizowania wspólnych projektów z partnerami nie tylko z krajów członkowskich Unii Europejskiej, ale także z krajów E O G, czyli Norwegii, Islandii, Liechtensteinu i z, obecnie z krajów, które kandydują do wejścia do struktur unijnych, jak Chorwacja, Turcja czy Macedonia. Kultura jest jedną z naszych najważniejszych wartości, bo to dzięki kulturze jesteśmy innowacyjni, kreatywni, ale także otwarci i tolerancyjni. Dlatego według mnie wspieranie różnorodności kulturowej Europy jest szczególnie ważne po to, abyśmy się lepiej poznali, zrozumieli i lepiej ze sobą współpracowali.
Program Kultura pozwala uzyskać dofinansowanie na organizację międzynarodowych wydarzeń kulturalnych, tłumaczenia literackie, działalność operacyjną oraz badania europejskiej polityki kulturalnej. Istotny jest element ponadnarodowego przemieszczania się czy też mobilności zarówno artystów oraz profesjonalistów działających w sektorze kultury, jak i dzieł i wyrobów artystycznych. Budżet programu na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego wynosi czterysta milionów euro, z czego niemal osiemdziesiąt procent przeznaczone jest na obszar pierwszy programu – wspieranie projektów z zakresu kultury.
Unsound Festival powstał w dwa tysiące trzecim roku jako niezależne małe przedsięwzięcie zapaleńców, fanów muzyki elektronicznej eksperymentalnej. Od trzech lat już prawie organizujemy edycję nowojorską festiwalu. Zapraszamy wielu artystów europejskich, również z Europy Środkowej i Wschodniej, gdzie również w latach ubiegłych organizowaliśmy takie satelickie wersje festiwalu Unsound.
Wydawnictwo Literackie to jedno z najstarszych polskich wydawnictw. Założone zostało w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku, a więc wkrótce minie sześćdziesiąt lat istnienia. Misją wydawnictwa jest wydawanie książek wartościowych. Jesteśmy jedynym w Polsce wydawcą Gombrowicza, wydajemy Harlinga Grudzińskiego, noblistów Miłosza, Szymborską, noblistów zagranicznych, chociażby Orhana Pamuka. Także wydawnictwo jest jednym już, chyba jednym z ostatnich w Polsce, które wydają dzieła.
Projekt One powstał z inicjatywy Orkiestry Pikardyjskiej i jej szefowej Rose Lowry-Bardounet. Pierwszy projekt dwa tysiące trzeciego roku był realizowany bez nas. W następnym rozdaniu dołączyła do tego projektu Krakowska Filharmonia, a w następnym, w dwa tysiące ósmym dołączyliśmy my. Zadaniem tego projektu jest nasza wzajemna wymiana, wymiana doświadczeń, wymiana naszych kultur, a na co dzień to są wymiany muzyków. Muzycy z różnych orkiestr jadą na tydzień i pracują w gościnnej orkiestrze, szykując ich repertuar.
Subito Barbara, raz, dwa, trzy, cztery, szósty tak
Basic aim and objective of Engine Room Europe is a capacity building project for the independent sector of culture in Europe, both in terms of their competencies, in terms of professional development, and in terms of raising the profile of the independent cultural sector.
Wszystkie centra artystyczne, które są współorganizatorami projektu Engine Room, należą do sieci Transeuropa. I ten projekt ma nam trochę pomóc połączyć naszą codzienną pracę, dowiedzieć się też więcej o tym, co robimy nawzajem i zainwestować w siebie i w inne centra artystyczne w Europie.
Głównym celem i zadaniem samego projektu Dzieciństwo z przeszłości w przyszłość jest realizacja obwoźnej międzynarodowej wystawy dotyczącej chociażby zabawek, jak również stworzenie wirtualnego Muzeum Dzieciństwa.
Przygotowanie dobrego wniosku musi opierać się na kilku etapach. My wyróżniamy trzy najważniejsze kroki.
Pierwszym krokiem, jaki podjęliśmy w celu przygotowania aplikacji do programu Kultura oraz złożenia wniosku o dofinansowanie, było stworzenie pomysłu. O jego unikalności, myślę, zadecydował tegoroczny motyw przewodni, czyli skorzystanie z idei, która spajała cały program artystyczny, program rozwoju sieci kontaktów, który jest bardzo obecny w programie festiwalu.
W projekcie można zawrzeć wszelkiego typu wydarzenia artystyczne i animacyjne. Drugim krokiem jest zaangażowanie partnerów zagranicznych, gdyż projekt w programie Kultura musi opierać się na współpracy międzynarodowej.
W naszym przypadku było to o tyle łatwe, że współpracujemy od dwa tysiące siódmego roku z siecią kontaktów, która zrzesza organizatorów wielu festiwali, instytucji kultury z całej Europy i z Ameryki Północnej, z Australii, z Ameryki Południowej, więc cały czas jesteśmy w kontakcie z wieloma organizatorami.
Rola i zaangażowanie każdego z partnerów, również finansowe, muszą być jasno określone i są brane pod uwagę podczas oceny wniosku. Dopiero kiedy mamy te wszystkie etapy za sobą, możemy przejść do ostatniego, trzeciego kroku, czyli napisania wniosku i złożenia aplikacji. Co ważne, w porównaniu z innymi programami unijnymi, aplikacja w programie Kultura jest stosunkowo łatwa. Dodatkowo w punkcie kontaktowym e, można znaleźć materiały pomagające wypełnić wniosek, a także skonsultować swój projekt.
Z programem Kultura zaczęliśmy współpracę już w zeszłym roku. Dwa miesiące przed festiwalem dowiedzieliśmy się właśnie, że festiwal uzyskał to wsparcie, które bardzo pomogło nam rozszerzyć, rozszerzyć program festiwalu, zaprosić wielu ciekawych gości. Skupiliśmy się przy tym zwłaszcza na współpracy z Europą Wschodnią. Każdy z organizatorów festiwali partnerskich zaproponował również artystów ze swojego kraju. W związku z tym powstał projekt Eastern Bridges, w ramach którego codziennie w, w trakcie trwania festiwalu popołudniami odbywają się koncerty artystów związanych z festiwalami partnerskimi.
Dzięki projektowi Kultura dwa tysiące siedem dwa tysiące trzynaście zrealizowaliśmy dwanaście z tłumaczeń, z których jesteśmy bardzo zadowoleni, bardzo dumni. Jakie to książki? A więc znane z pewnością Łaskawe Jonathana Littella, książka nagrodzona Nagrodą Goncourtów, książka, która rzeczywiście wstrząsnęła całą Europą, i dwie bardzo pięknie wydane książki profesora Zygmunta Baumana, książki, które dzięki dotacji mogły zostać przetłumaczone z angielskiego, no i mogły otrzymać taką cenę, która uczyniła je dostępnym dla polskiego czytelnika.
The total budget for the whole project, which runs for three years, is two point one million euro, and the grant from the uh, European Commission Culture Programme two thousand seven to two thousand thirteen is nine hundred sixty thousand euro.
Fabryka Sztuki realizuje w ramach projektu Engine Room dwa duże projekty. Jeden z nich to dwieście dwadzieścia volt, to projekt dedykowany wolontariuszom pracującym w sektorze kultury. Drugi projekt to jest projekt, który ma stworzyć podstawę współpracy pomiędzy sektorem kultury a sektorem biznesu.
Co nam dał program Kultura? To właśnie to, że mogliśmy realizować takie wyjazdy i takie koncerty, na które nie stać nas na co dzień. Zrealizowaliśmy wspaniałe przedsięwzięcie z okazji siedemdziesiątej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej. Daliśmy koncert połączonych zespołów o bardzo międzynarodowej obsadzie. Było to Requiem wojenne Benjamina Brittena. Niewątpliwie na takie wydarzenie nie moglibyśmy sobie nigdy pozwolić, ponieważ koszty przygotowania koncertu były bardzo wysokie, a w całości zostały sfinansowane w ramach tego projektu.